Fantasmazuria to festiwal fantastyki, po raz pierwszy odbywa się w Ostródzie. No i to jest impreza, która ma na celu tak naprawdę jednoczenie wszystkich ludzi zainteresowanych szeroko pojętą fantastyką. Przede wszystkim literatura, filmy, gadżety, komiksy i tak dalej. Będzie można się spotkać z pisarzami fantasy, jest ich ponad dwudziestu, mamy w sumie blisko trzydziestu gości, są też youtuberzy, grupa filmowa Darwin, Cybermarian, także no dość szeroko, dość szeroko zaprosiliśmy szerokie spektrum twórców. Dzisiaj wystartowaliśmy, to jest tak naprawdę pierwszy dzień, więc dopiero nabieramy rozpędu. Wszystkie główne atrakcje przewidujemy na jutro. Mamy ponad dwudziestu pisarzy fantastyki z Polski, z zagranicy. Większość tych spotkań będzie się odbywało jutro. Będą też dyżury autografowe. Wieczorem przewidujemy trzy koncerty zespołów folk-rockowych. No i na hali, tak jak widać, tutaj mamy około pięćdziesięciu wystawców. Można kupić kubki, gadżety, figurki, klocki, cała masa rzeczy.
Tusken Raider jest to postać z filmu Gwiezdne Wojny. Ja jestem członkiem organizacji międzynarodowej Legion pięćset jeden, zrzeszającej fanów w strojach, replikach z filmu z Gwiezdne Wojny. Stroje, które widzicie, to jest akurat strój Tuskena z planety Tatooine z epizodu czwartego Gwiezdnych Wojen. Stroje są robione samemu, od A do Z, to nie jest nic kupowany, żaden wyrób seryjny, tylko wszystko robione samemu. Zresztą, jak widać, jest to odlew akurat zrobiony z gazet i kleju żywicznego, później trochę materiału, pasek skórzany, czyli dokładnie tak samo jak w filmie.
Powiedz, czym jesteś?
Jestem trollem Kankrimbantas.
A też ten troll ma taki wojskowy plecak w, też?
Nie, to tylko mój. I mam w nim wszystko. Kanapki, martwych ludzi, żartuję. <laughs> Nie no, kanapki głównie i jakieś tam rzeczy, ale i tak pewnie nie zjem, bo mam zęby.
A trolle jedzą kanapki?
Nie mam zielonego pojęcia, co jedzą. Ale wiem, że śpią w śluzie.
W co gracie?
Gramy w Igranie z Gruzem, świetną grę imprezową wydaną przez wydawnictwo Black Monk, gdzie ludzie są współlokatorami i e, żyją razem wspólnie. Właściwie to muszą zrealizować swoje specyficzne marzenie każdej postaci. Raz nie zjemy, dostajemy znacznik głodu, drugi raz nie zjemy pod rząd, umieramy, więc tak naprawdę trzeba przeżyć.
Jak sobie radzicie?
Jest naprawdę fajna gra.
Ja prawie umieram z głodu.
Mi tego nie brakuje, mi akurat jedzenia w tej chwili nie brakuje.
Konwenty to fajna sprawa dla autora?
No z pewnością, tym bardziej, że jestem tutaj po raz pierwszy. Jeszcze nigdy nie byłem w Ostródzie, a mi miasteczko, cała okolica wydaje mi się bardzo sympatyczna. Nie spodziewałem też się tak dużej i fajnej hali, jaką jest tutaj to dzisiejsze Expo. Zatem no, jest to dla mnie bardzo sympatyczne wrażenie.
To ile zostaniesz, jeżeli chodzi w Ostródę?
Jestem do jutra i jutro wracam po godzinie dziewiętnastej. No niestety muszę, muszę wrócić ten dzień wcześniej.
Spotkanie kiedy będzie?
Spotkania wszystkie mam jutro. Dzisiaj mam e, krótki dyżur autografowy, bodajże około dziewiętnastej trzydzieści. To będą głównie panele związane ze sztuczną inteligencją, z przyszłością człowieka w kosmosie, czyli z tym wszystkim, czym się tak no, interesuję z racji napisania Space Opery.
Jestem szefem działu literatura w największym serwisie o postapokalipsie w Europie.
Jest duże zainteresowanie tym, tym, tą tematyką?
Myślę, że jest bardzo spore, ponieważ no, pierwsza kwestia, mam już ponad dwadzieścia tysięcy fanów. Druga kwestia, jest bardzo dużo nowych tytułów postapo w Polsce, jeżeli chodzi o fantastykę. Mówię tu o tytułach książkowych. Jest bardzo dużo tytułów w serialu i w filmie. Ogólnie na świecie jest ogromne zainteresowanie, jeżeli chodzi o ten podgatunek fantastyki.
Ludzie się boją?
Nie, nie, to jest bardziej taka zajawka survivalowa, coś, co kiedyś było um, takie bardzo naturalne dla naszych dziadków, na przykład e, trzymanie piwnicy pełnej przetworów albo kopanie sobie studni, czy takich lodówek pod ziemią. To jest takie właśnie mocno survivalowe, ale to też po prostu jest kwestia chyba um, lubienia tej estetyki.
Bawisz się w postapokaliptyczne klimaty.
E, tak, oczywiście. Zainteresowałem się ogólnie tym tematem przez w sumie Michała Gołkowskiego, przez jego książki. No i dowiedziałem się, że jest coś takiego jak Fantasmazuria.
Przetrwałbyś zagładę atomową?
No to jest trudne pytanie, no myślę, że dałbym chyba radę. No ogólnie większość rzeczy już mam przygotowanych. Jest nóż oczywiście, lornetka, całe, e, całe ładownice z magazynkiem, ze wszystkim. Oczywiście też piersiówka z podłem wódką. Papierosy też się jakieś znajdą.
A kanapki masz?
Kanapki oczywiście z pasztetem własnej roboty. Ogólnie myślę, że bym przetrwał. Maska też jest dobra. Tutaj mamy O P jeden przeciwchemiczny. Jeśli jest za gorąco, maska nie jest potrzebna. Mamy też do schowania wszystkiego. Plecak też pojemny, więc myślę, że bym dał radę.
Co jest fantastycznego w zakonnicach?
Bo są tajemnicze. Nie można w stu procentach odkryć ich wnętrza. Chyba to.
A dość kuso taka zakonnica kus, w, kusy, w kusym habicie.
E, mam chłopaka, więc nie mogę być w stu procentach zakonnicą.
Jestem projekt Zawkiel. Wszystko, co robię, jest po prostu robione, że tak powiem, z śmieci. Wszystkiego, co znajdę tak naprawdę w domu. Nigdy nie lubiłem płacić za, nie wiem, spreje czy coś. Wszystko można samemu wytworzyć.
A co najtrudniej stworzyć?
Najtrudniej są właśnie elementy świetlne, gdy może być naprawdę minimalny szczegół, może zaważyć nad tym, czy będzie to świeciło, czy nie.
A ile pracowałeś nad tym strojem?
Nad strojem pracowałem pięć dni i cztery noce. Naprawdę ciężko było to wszystko wytrzymać.
To jest postać z jakiegoś uniwersum?
Nie, akurat wszystkie postacie, które robię, nie mają żadnego uniwersum. To jest czysty mój projekt.
Czy wymyślasz też jakby?
Tak. To wszystko wymyślam. Wszystko działa za pomocą mojej wyobraźni.
To coś opowiedz o tej postaci, czym ona jest w twojej wyobraźni, jak sobie wymyśliłeś?
Ogólnie ta postać jest chronomancerem. Jest to mag, który posługuje się, który posługuje się czasem. Tak naprawdę bardzo ciężko jest to wszystko ludziom wytłumaczyć, bo chronomancerzy nie są specjalnie popularni. Jedynie są uznawani za najsilniejszych magów, jeśli chodzi o uniwersum.